Dobra, siema, dzisiaj będziemy robić eksperymenty. Mamy tutaj sól, y, zieloną herbatę, y, mąkę. Może coś jeszcze wezmę? I to.
To jest Ariel.
Dobra, i będziemy robić to w tej misce. Prawdopodobnie ta miska zostanie zniszczona. Jak to otworzyć? Dobra, na razie, na razie zajmijmy się solą. I... Ej, wybierz liczbę od jeden do trzech.
Mm, dwa.
Dobra, czyli bierzemy dwie, dwie łychy soli.
Albo już daj trzy. To będzie...
Dobra, dam czwartą jeszcze.
Aha.
Dobra, no.
Tak to się prezentuje.
Y, to jest na razie tylko początek. Y, po co ty nagrywasz ściany mojej kuchni?
Światełko.
Y, otworzysz to? Ja potrzymam. Okay. Dobra, mamy mąkę ryżową. Uważnie. Dobra.
Tak to się teraz prezentuje. Mieszanko. Na pewno wyjdzie dobra mikstura.
No się w sumie nie wiem co.
Pewnie na odporność. Ale nie próbujcie tego w domu.
<laughs> No, znaczy w sumie na końcu filmiku powiemy, czy faktycznie nie próbujcie tego w domu. Czy próbuj.
Nie będę tego połykał.
<laughs> Nie. Tylko zobaczymy, czy wysadzimy nasz dom. Mój dom w sensie, czy, czy co zrobimy? To otwier- otworzyć.
No czekaj.
Otwórz to. Dobra, otworzyliśmy cokolwiek to jest. Ła! Nie spodziewałem się, że to jest takie nielegalna substancja.
Ja to za... Czym zamieszać? Łyżką czy tym?
Yy, widelec jest do otwierania, to na razie nic, nic nie rób. Nic nie rób.
Ale to zamieszać?
No, no zamieszaj w sumie. Ale nagrywaj.
Mieszanko.
I co, co my jeszcze mieliśmy? O, Ariel. Jak to się otwiera?
No i wlewaj.
O nie, o nie, kurde.
Dobra, wlewaj.
Nie!
I teraz znowu mieszanko.
Ale uważaj na to, bo to, to może mieć jakieś trujące rzeczy w sobie.
Jest. A dobra, miałem nagrywać to.
Powąchajcie sobie. <laughs>
Jak to pachnie?
Powąchaj sobie.
Fuj. Ale to ta herbata tak śmierdzi. Ta liściasta.
To jest podobne do zupy koperkowej.
Jak żresz?
<laughs>
I...
Mam nadzieję, że moja mama takiego nie robi.
My się tak zupy koperkowej.
Mhm.
Yy, nie wiem, co to jest.
Dobra, kawu... To jest chyba proszek do kawy. Jest.
O kurde. No.
Dobra.
Czekaj, jeszcze trochę.
Walić to.
<laughs> Dawaj.
Jezu.
Wiesz.
A wiesz, że kawa jest taka wodoodporna?
W sensie?
Kawa jest wodoodporna, nie zamoczysz tego.
O kurde. <laughs> O nie. Mam nadzieję, że to jest jednak czekolada. Przecież nie. W sumie nie, nie mam kawy w domu.
Ale to trzeba tak długo, długo.
Pomieszaj. Czekaj, to zatrzymamy.
O, robi się. Dobra, dalej.
Teraz dodajemy to coś. Nie wiem, czekaj, co to jest.
Dodaj to.
Yy, suplementy diety Re-Beauty Booster. Kolagen Verisol.
My to mieszamy dalej, ale najpierw musimy wszystkie składniki wrzucić.
Uważnie, żeby nie wysypał całej. Dobra.
I tylko troszeczkę się to rozwaliło wcześniej. <laughs>
Jeszcze mamy jedną substancję. To się chyba, chyba coś jeszcze wymyślimy.
Mm.
Co to jest? Yy, to, to jest masło orzechowe. Peanut butter, tak. <laughs> Nie.
Uff.
Daj, ja to wsypię.
Teraz to jest takie mulące.
Ty zrobiłaś czekoladę. To. Daj.
To jest jak czekolada. Ale to... A, dobra.
Ale tylko w gęstości, raczej nie w smaku. Nie, bo ja nie pomyślałem, że jak ja tam wrzucę, to się ma masło całe zepsuje. O kurde. Czekaj, czekaj, zatrzymaj. Nie, nie nagrywaj. To, to, nagrywasz?
No.
Dobra. Robiata Barilla sto procent pomidory Italiani. <laughs> Jak to się otwiera?
Ja to dalej.
Spróbuj ty, spróbuj ty to otworzyć.
Dobra.
Dobra, mamy yy, sos pomidorowy.
Daj, nagrywam.
No masz y, telefon.
Sos pomidorowy.
No trzeba będzie wziąć inną łyżkę, bo prawdopodobnie zepsujemy mi cały sos pomidorowy.
Jakby co to garnek Magdy Gessler.
No tak. Czekaj, nie mieszaj jeszcze. Ja tam wrzucę kilka. Nie mieszaj. Powiem ci, kiedy mieszać. Co ja robię ze swoim życiem?
Nie.
Mieszaj.
Dobra, mieszanko.
Czemu to jest na widelcu? Co ja z tym zrobiłem?
No.
Dobra, to lekko wody dodajemy.
Ej, nie jeszcze. Nie, jeszcze lekko wody. Lekko proszku do prania, Ariel!
Aaa! Nie! Trzeba dodać trochę tego, tego, tej kawy takiej.
Jeszcze?
No trochę tylko.
Jesteś odklejony. Ale dobra, weźmy moje, naszą łyżeczkę do eksperymentu.
<laughs> Łyżeczka do eksperymentów tutaj trzymają.
Ła! O nie!
Dobra, i wrzuć trochę. Z dwie łyżki. I pół łyżki. No dobra. Dobra. Nie.
Dobra, co to jest? Clean Box, roztwór do płukania jamy ustnej i gardła. Ło, chłopie.
No, jak twoja mama to zje, to twoja mama nie zje.
Okej? Co zje?
A znaczy wypije. Ale...
Ej, jak to się otwiera?
O, już otworzę sobie.
Ale nie, to, to się tak kręci, ale się nie odkręci chyba. A nie, bo to w górę idzie chyba. No ale my to wlejemy, nie łyżką.
Aha, no. Mieszanką.
Nie, dobra, nie uda się tego otworzyć. Czekaj, coś trzeba mocnego dodać.
Nie.
To.
No dawaj. On chce teraz wsadzić sól do tego. To już siedem minut trwa, a już osiem.
To po, poprzecinamy to i wrzucimy na kilka części. Nie, dobry pomysł. Czekaj. Nie, no, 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 no.
Ty to całe już sypiesz? Jezu, jakie to się zrobiło teraz.
Dobra, jeszcze dodamy jeden jakiś randomowy składnik i już robimy wodę.
A zobacz, jak się to jest, to jest płynące. Taka.
Ale ta kawa zepsuła. Ciekawe, jakby to bez kawy wyglądało. Jak się... Do, jak, do...
Tak to by nie było to takie ciemne.
Leci ta sól?
Le, leci, ale no.
Tam, tam jest. Jeszcze jedno. Co w tym jest? Pisze coffee, czyli kawa chyba. A, yy, wolę tego nie, nie.
Pokaż.
Tam są jakieś zioła angielskie.
Zioła angielskie.
Nie wiem, co to jest. Wolę tam nie grzebać. Trochę soli jest na podłodze, więc lepiej tu kota nie będę wpuszczać. No, pieprz. Pieprz kolorowy. Nie wiem, przecież on jest czarny. Brązowy.
Okej. Dobra. Y, odłóż łyżkę eksperymentalną.
Dobra. A my można tak odłożyć.
Albo no, dobra. I, y, czekaj, ja będę nagrywać.
Nie, nie, bo to wpadnie do środka.
Połóż to, to tutaj po prostu. Połóż to tutaj. O, obok widelca.
Już.
Dobra, i weź to. Dasz radę unieść? Da radę?
No?
I dobra, odpalam. Ty! Bita śmietana! Połóż to jeszcze.
Nie, nagram to.
Nagrywaj. Jak się pryska bitą śmietaną, bo ja nie, nie jestem ogarnięty w to.
Mi też nie dano.
Och, och.
To zamieszać trzeba jeszcze. Spróbuj jeszcze.
Moc! Ile tego jest?
A to fajnie tak wygląda.
No fajnie.
Dobra już.
Chyba wszystko było. No.
Wow!
<laughs> Gdy, gdy macie niedobrego lo, loda mieszanego, czyli śmietana i czekolada mieszanego na, jaki, na jakichś budkach, to już wiedzcie, co oni robią z tymi lodami. To, co teraz właśnie oglądamy.
Jak widzicie jakąś osobę robiącą właśnie takiego koloru i z takimi bitami, bitymi.
Dobra, wrzucaj to do kranu. Dawaj. Już wymieszane. Ty, co? Czekaj, jeszcze nie. Trzymaj, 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 trzymaj.
No, dobra.
Odłóż i czekaj, co to jest? Wstrząsnąć. Dawijobek, pięćdziesiąt.
Klej? To klej chyba. Jezu, ty klej do tego dajesz.
Dobra. A czekaj, bo to trzeba wstrząsnąć przed użyciem.
Wstrząsnąć, przedłużyć.
Dobra, dobra, już wymieszaj chwilkę i...
Dobra.
Dobra.
Bardzo pyszna potrawka.
Dobra, ja nagrywam i ty, ty lejesz wodę do tego.
Dobra, nagrywaj to. I gdzie to dać?
Dobra, we... Yy, trzymaj nad kranem.
No dobra.
Tak, dobrze.
Ale nie lej za dużo tej wody, żeby się nie rozchlepało to.
Okej. O.
Mów, powiem kiedy puścić.
Dobra.
Puść! Za dużo tego jest.
Co to jest? Czemu to rośnie?
To piana jest.
Co myśmy zrobili? Ty?
Wygląda obiecująco. Daj.
Pysznie. Co, co ty chcesz z tym zrobić? Ja się trochę boję.
Ale to płynąca substancja teraz jest. Trzeba tego dwie strony.
Yy, jakby co, nie mam żadnego doświadczenia. <laughs>
Ja mam, ja robiłem cztery mikstury na starym kanale, więc ja trochę mam doświadczenia. Dobra, kończymy. I jeszcze zobaczmy, dawaj, wylej to do kranu. To na YouTube'a wstawimy. Jakby co.
Dobra, to ja mam to wylać? Tam?
Tak, tak, do tego.
O chuj.
<laughs> O kurde. Będzie trudno. Dawaj, nieś to. Jest cięższe niż ostatnio?
Tak. Wow. Dobra, wlewać?
Mhm.
Trzy, dwa, jeden.
Co tu się dzieje?
I nagraj to jak ten, jak
Dobra. No i ten, dobra, i teraz tu jest, y, tutaj jest to, co zostało. I czekaj.
Jeszcze tam widelec jest.
What? Co to robi widelec? Dobra, czekaj. Się, nara widzowie. Nie.
Nara.